Za oknem zima, śnieg przysypał Warszawę, a my przygotowujemy wiosenny kongres stolarki. W Ministerstwie Gospodarki będziemy debatować nad tym, jak wykorzystać potencjał polskich firm branży stolarki otworowej.
Przede wszystkim wiodącym tematem jest, jak radzić mają sobie firmy w bardzo turbulentnych czasach, niepewnej przyszłości, w jaki sposób dostosować się do tych warunków i przewidywać zmiany, które zajdą. Bardzo istotną sprawą jest zwiększenie innowacyjności działania polskich przedsiębiorstw branży, zwiększenie także ich aktywności na rynkach zagranicznych, wzmocnienie także siły marki, kapitału marki, zarządzanie marką i wreszcie chyba dzisiaj też przedyskutowano to w taki ciekawy sposób rola przywództwa strategicznego dla zarządzania firmami.
Oczekujemy dyskusji o tym, jak branża ma się rozwijać, jak branża ma się integrować. Tej współpracy bardzo brakuje nam na co dzień. Chcielibyśmy bardzo również jako największy polski producent bram i ogrodzeń uczestniczyć w tych najważniejszych dla branży wydarzeniach. Rozmawiać o tematach najważniejszych dla polskiej gospodarki, której jesteśmy częścią. Na pewno będziemy mówić o tym, jak eksportować, jak radzić sobie z promocją polskiej marki na rynkach eksportowych, jak przełamywać bariery, które jednak towarzyszą myśleniu o polskiej marce, o tym, że produkty polskie pochodzą z tej części Europy centralno-wschodniej. Na pewno będziemy rozmawiać o energooszczędnym budownictwie, o tym, jak podejść do tego tematu, jak przygotować produkty do wytycznych, które przygotowała dla nas Unia Europejska. I na pewno będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób przedsiębiorstwo powinno reagować na zmiany, które w gospodarce mają miejsce na co dzień.
Naszą właściwie misją jest nie tylko może pozyskiwanie wiedzy, ale dzielenie się nią i to jest pewna właśnie misja naszej firmy. Chcemy jako lider branży pociągać za sobą może trochę mniejsze firmy, bo łatwiej nam działać wtedy na rynku i w środowiskach międzynarodowych. Im więcej polskich firm zaangażuje się w eksport, tym my będziemy mocniejsi, nasze polskie produkty będą lepiej postrzegane. I to jest główne założenie naszego uczestnictwa w kongresie. Zawsze kongres powinien kończyć się rezolucjami, czyli pewnymi wytycznymi dla całej branży, w jakim kierunku branża powinna się rozwijać, a Związek Polskie Okna i Drzwi te rezolucje powinien realizować.